13 stycznia 2013 roku w całej Polsce zagrała już po raz 21 Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Kątach Wrocławskich również zaangażował się w 21. finał. Wolontariusze już od 8 rano aktywnie uczestniczyli w zbiórce pieniędzy na terenie całej gminy. Wszystko zaczęło się o 10 rano na hali widowiskowej. Towarzyskim meczem piłkarskim dzieci uczęszczających na zajęcia futsalu. Główna część finału odbyła się jednak na sali widowiskowej Gokisu. Impreza rozpoczęła się o godzinie 14 pokazem tańców ludowych w wykonaniu dzieci ze szkoły podstawowej nr 1 w Kątach Wrocławskich. Następnie swoje umiejętności zaprezentowali uczestnicy kół zainteresowań GOKIS. Na początek sekcja pianina i keyboardu. Jako drugi wystąpił zespół Mokosza.
Nie chodź, Marysiu, do lasa, nie chodź, Marysiu, do lasa, bo tam leśniczy woła i krzyczy. Nie chodź, Marysiu, do lasa, bo tam...
O godzinie 16 mieliśmy okazję wysłuchać przebojowego koncertu noworocznego. Przepiękne kreacje, szampański nastrój oraz niezapomniana zabawa z publicznością gwarantowała humor na najwyższym poziomie.
Proszę wszelką damską płeć wziąć ode mnie precz. Na nic prośbówcy dziewczęce w moim sercu mróz. Basta, finisz, kropka, dość, koniec, proszę.
Marsistom towarzyszyli czołowi tancerze turniejowi.
O godzinie 17:30 odbyła się licytacja.
50 zł. Czy ktoś z Państwa da, Pani daje 50 zł? 50 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da 60 zł? 60 zł po raz pierwszy. Lecimy dalej. Czy ktoś się skusi na koszulkę za 70 zł?
Po licytacji wystąpił chór Dyszkant, w skład którego wchodzą sołtysi z naszej gminy. O godzinie 19 na scenie wystąpiła Klaudia Adamus, młoda solistka z Kobierzyc, która wykonała znane przeboje w różnych językach, m.in. polskim, rosyjskim, czeskim oraz angielskim.
Anyone I ever met, I'm stuck on your heart. To wciąż wyrywa głupie serce, ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami.
Punktualnie o 20, jak w całej Polsce, na boisku obok Gokisu zabłysnęło światełko do nieba. Po światełku do nieba pokaz breakdance dała grupa Kajoken Crew z Kątów Wrocławskich.
Na zakończenie 21. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wystąpił rockowy zespół Free Borns. Łącznie dla dzieci i seniorów zebraliśmy sumę prawie 10 tysięcy złotych. Dziękuję wszystkim za przybycie. Oby w następnym roku było nas jeszcze więcej i udało się zebrać jeszcze więcej pieniędzy.